Witam na dzisiejszej tegorocznej edycji Pogotowia 29:11. Dzisiejszym tematem jest emocjonalnie nieobecny rodzic. I na tym warsztacie, który będę miał przyjemność poprowadzić ja, Aleksander Janus, opowiem o tym, jak to wygląda, czym to się przejawia, jaki to ma wpływ na nasze życie, na naszą sferę cielesną, duchową, emocjonalną. I w dużym skrócie to jest wszystko to, co będzie tutaj miało miejsce. Chciałem przede wszystkim Was wszystkich powitać bardzo serdecznie. Napiszcie w komentarzach, <clears throat> skąd jesteście, z czym do nas przychodzicie. Bardzo chcielibyśmy po prostu poznać jakby, do jakich ludzi trafiamy, do jakich ludzi docieramy. I taką pierwszą rzeczą, którą chciałbym przedstawić, jest symbol, który będzie nam towarzyszył przez cały ten warsztat. Jest to dosyć mizernie wyglądający kwiat. On niby żyje, to wygląda, że to trochę żyje, aczkolwiek tak jakby powiedzieć niespecjalnie. No i to jest bardzo dobre zobrazowanie tego, na czym polega tak naprawdę emocjonalne zaniedbanie emocjonalne przez rodziców, czego efektem jest właśnie ten brak emocjonalnego wsparcia ze strony rodziców. My żyjemy, my wyglądamy, jakbyśmy żyli, jakby tam teoretycznie nic nie było, ale jest coś takiego, że brakuje nam tych odżywczych soków, tego źródła życia, które powinno być w nas od bardzo dawna i pomimo tego, że dalej zachowujemy strukturę siebie, tak jak ten kwiat, to jednak bez tego obumieramy, bez tego brakuje po prostu czegoś, żebyśmy wzrastali, żebyśmy nabierali koloru. I właściwie czym jest to zaniedbanie emocjonalne? Zaniedbanie emocjonalne to nie jest coś łatwego do zauważenia na pewno. I niezależnie od tego, czy to jest osoba z zewnątrz, czy to jesteś ty sam. Bardzo trudno to zauważyć, ponieważ to nie zostawia takich trwałych śladów jak jakieś traumy czy alkoholizm, więc wiele osób, które przeżyło czy doświadczyło zaniedbania emocjonalnego ze strony rodziców, na pierwszy rzut oka nie wyglądają na takie, które by potrzebowały pomocy. Przyczyn jest wiele, ale podstawową jest taką, że brakowało w dzieciństwie czułości i opieki ze strony rodziców. Dzieci spotykały się często z nierealnymi oczekiwaniami, z brakiem konsekwencji wychowawczej, były jakieś ograniczenia w poznawaniu świata, w uczeniu się. Do tego mogą też dochodzić traumatyczne przeżycia albo jakieś sytuacje, które wprowadziły dziecko w stan wstydu, a też trudna sytuacja rodzinna, nie wiem, związana z jakimiś patologiami również mogła się do tego przyczynić.
Różnie to może wyglądać. Może być tak, że rodzic faworyzuje jedno dziecko względem innego, że nie ma zaangażowania rodzica względem potrzeb dziecka. Może to też się przejawiać na przykład w nadopiekuńczości, w wyręczaniu dziecka, w robieniu różnych rzeczy. I koniec końców prowadzi to do tego, że albo dziecko nie ma takiej opieki emocjonalnej zapewnionej, czyli że nie ma takiej podstawy emocjonalnej do tego, żeby rozwijać się w świecie, ale też problemem może być to, że dziecko będące z rodziny nadopiekuńczej nie jest w stanie być samodzielne, zarówno emocjonalnie, jak i tak życiowo. I to, co naprawdę leży w sercu to jest tego problemu, to jest deficyt matki i ojca. Od kobiety oczekuje się, że jako że jest matką, że będzie pełna miłości, troskliwa, rozumiała dziecko, wysłuchiwała go, mówiła rzeczy typu kocham cię, jesteś cudowny, jesteś dla mnie ważny, twoje potrzeby są dla mnie ważne. I jeżeli tego nie ma, no to w efekcie właśnie mamy zaniedbanie emocjonalne, ale co ważniejsze, jest też brak ojca. I od mężczyzn, pomimo tego, że społecznie się tego nie oczekuje, to jednak oni również odgrywają ważną rolę w zapewnieniu bezpieczeństwa zarówno materialnego, jak i emocjonalnego dzieci i oni wpływają nawet dużo bardziej na poczucie własnej wartości niż właśnie matki. Teraz tak. Chciałbym zobaczyć, jak to jest w komentarzach, co tam ciekawego jest, co tam ciekawego się znajduje. Dla tych, co dopiero co dotarli, to przypomnę, że tematem jest emocjonalnie zaniedbany rodzic. Symbolem zaś jest ta oto roślina, której dużo brakuje do życia, ale strukturę zachowuje, tak samo jak my strukturalnie jesteśmy dalej stabilni, ale brakuje nam energii do życia. Kolejną kwestią, jaką chciałbym jeszcze dalej omówić, to jest to, jak to zaniedbanie emocjonalne na nas wpływa. Jeżeli chodzi o nasze ciało, jeżeli chodzi o nasze zachowanie, to jest takie uczucie pustki, ono jest takie dojmujące, odczuwalne, że to jest takie uczucie, jakby nam czegoś po prostu brakowało, jakbyśmy czuli chłód w środku. Dalej, jeżeli patrzymy na nasze zachowanie, to można to zauważyć poprzez to, że mamy niskie współczucie wobec samego siebie. Bardzo dużo od siebie wymagamy, mamy niską tolerancję na własne błędy i mamy bardzo wysokie, wręcz można by powiedzieć zawyżone wymagania, jeżeli chodzi o nas samych. I więcej czasu na przykład poświęcamy na zajmowaniu się sprawami innych, na słuchaniu innych, niż na naszych własnych problemach, gdzieś dzieleniem się naszymi własnymi przeżyciami. U dzieci na przykład może to się objawiać tym, że boją się pójść do szkoły, bo boją się konfrontacji z rzeczywistością. W życiu dorosłym może to się przejawiać tym, że unikamy bycia w pracy, czy unikamy spotkań na uczelni, po prostu unikamy rzeczy, które by nas konfrontowały nas z rzeczywistością. Inną sprawą może być też to, że albo nadmiernie przywiązujemy wagę do swojego wyglądu, albo kompletnie go zaniedbujemy. Kobiety mogą za bardzo się malować, czy za dużo wagi przywiązywać właśnie do makijażu, czy do odchudzania, restrykcyjnej diety. U facetów będzie to wręcz przesadna dbałość o rzeźbę, o sylwetkę. Kolejną sprawą to jest właśnie emocje. Emocje przede wszystkim przejawiają się tym, że odczuwamy ogromne, ogromne poczucie winy i wstyd skierowane na naszą osobę. Czyli obwiniamy siebie za błędy, za napotykające nas trudności życiowe, wstydzimy się naszych potrzeb, wstydzimy się tego, że potrzebujemy, żeby nas wysłuchano, żeby dzielić się naszymi uczuciami, ponieważ już w dzieciństwie po prostu tego typu zachowania były piętnowane przez naszych rodziców. I to przejawia się tym, że emocjonalnie czujemy się wybrakowani, gorsi, a w efekcie nawet w późniejszym czasie może to prowadzić do tego, że mamy problemy w nazywaniu i wyrażaniu swoich własnych emocji. A co za tym idzie, mamy utrudniony dostęp do naszych emocji. Jeżeli dziecko otrzymuje przekaz, że jego uczucia nie są ważne, no to w takim wypadku w dużym cudzysłowiu zamraża swoje emocje, żeby nie stały się problemem dla rodziców. I to powoduje, że w dorosłym życiu te zamrożone emocje pozostają taką mgłą, przez którą jakby ciężko się dostać do tego, co się naprawdę odczuwa i jest zaburzone na przykład poczucie tożsamości. I samo to nie brzmi może nawet jakoś tak strasznie, ale utrudniony dostęp do własnej emocji, utrudnione wyrażanie swoich emocji w rezultacie bardzo często wzmacnia prawdopodobieństwo popadnięcia w depresję, nabycia zespołu stresu pourazowego, zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych, czy zmagania się z różnego rodzaju nałogami, ponieważ w zdrowy sposób nie jesteśmy w stanie poradzić sobie z emocjami, bo ich nie znamy, zatem popadamy w stany apatii albo sięgamy do czegoś, co sprawia, że uciekamy od tego problemu.
Dobrze, jeżeli jeszcze dochodzą jakieś osoby, to tematem jest emocjonalne zaniedbanie ze strony rodziców. Ten kwiat dużo lepiej nie wygląda, dalej zachowuje strukturę, ale dalej jakby życie z niego uchodzi. Ja tu nawet mogę specjalnie dużo nie robić, a tu i tak widać, że się z niego mocno, mocno sypie, także jego dni są policzone. I to nie jest bynajmniej przyjemny stan. Kolejna rzecz wpływu emocjonalnego zaniedbania to sfera naszych myśli, czyli strach przed byciem zależnym od kogoś. I o ile samo dążenie do bycia niezależnym, do bycia wolnym czy niezależnym finansowo, to nie jest nic złego, ale paniczny strach przed jakąkolwiek zależnością emocjonalną czy dyskomfort, to już jest oznaka jakiegoś problemu. Nie chodzi o to, żeby być zależnym od kogoś w sferze emocjonalnej, ale przesadna niezależność prowadzi do tego, że człowiek odcina się od jakichkolwiek więzi emocjonalnych z drugą osobą i unika się wiązania z drugim człowiekiem, czy to w kwestii małżeństw, czy to w kwestii nawiązania przyjaźni, czy to w kwestii jakiejkolwiek współpracy. No jest to bardzo utrudnione, a wręcz czasami niemożliwe. W sferze myśli wiąże się to też z taką trudnością z zidentyfikowaniem własnych tożsamości, kompetencji, to co lubimy, czego nie lubimy, co jest dla nas ważne, wartościowe, co nie jest wartościowe. I to się też wiąże ze sferą emocji, o której wspomniałem wcześniej, że jeżeli zamrażamy swoje emocje, nie identyfikujemy ich, to skąd mamy wiedzieć, co nam się podoba, co jest dla nas ważne i co nas określa. No i w końcu przechodzimy do sfery duchowej. Sfera duchowa bardzo mocno cierpi przez zaniedbanie emocjonalne ze strony rodziców, choćby dlatego, co to znaczy, że mam czcić ojca swego i matkę swoją. Albo i co to znaczy, że Bóg jest ojcem. Jeżeli nie mamy dobrego przykładu wyniesionego z domu, to czytając o Bogu jako ojcu, czy nawet doświadczając go w jakimś sensie jako ojca w modlitwie czy w uwielbieniu, to mamy problem ze zrozumieniem, co to tak naprawdę znaczy. Co oznacza bezwarunkowa miłość i czy ona istnieje, ponieważ nie doświadczyliśmy jej nawet w takim najmniejszym, podstawowym zakresie. I osoby mierzące się ze skutkami zaniedbania emocjonalnego bez odpowiedniego prowadzenia duchowego są bardziej narażone na popadnięcie w nawykowe grzechy. Ja już wspomniałem wcześniej o uzależnieniach, ale to dotyczy nie tylko uzależnień, ale i różnych negatywnych sposobów myślenia, czy też takiego postępowania, które no nie przystoi, na przykład skłonności do plotkowania albo do jakiegoś rekompensowania sobie jakichś braków poprzez zachowania, które niekoniecznie dobrze wpływają na naszą relację z Bogiem. No i to też wzmacnia wstyd i samopotępienie. No i w końcu, jeżeli nie mamy dostępu do naszych emocji, jeżeli nie mamy dostępu do naszej tożsamości, to jest bardzo ciężko wyrazić siebie w modlitwie, wyrazić nasze potrzeby, nasze odczucia, to kim jesteśmy w rozmowie z Bogiem. Dobrze. Zatem co możemy zrobić, aby to zmienić? My jako projekt 29:11 wierzymy, że fundamentem do zmiany są raz, dwa, trzy, cztery kroki. Świadomość, czyli to, że wiemy, co to jest, jaki ma to na nas wpływ i skąd się bierze. I to właśnie w bardzo, bardzo dużym skrócie omówiłem na tym warsztacie. Kolejną rzeczą jest chwycenie się ręki Boga. Chodzi po prostu o to, że to jest rozwiązanie duchowe, że jeżeli mamy poradzić sobie z tym problemem, to musimy nasze rozwiązanie naszego problemu budować na fundamencie, jakim jest Bóg, ponieważ Bóg jest tym, który rzeczywiście może nas wyrwać z tego negatywnego stanu i rzeczywiście jest tym, który obdarza nas bezwarunkową miłością. Kolejnym etapem jest przebaczenie i to jest rzecz, która jest wymagana tak naprawdę od nas, że jeżeli mamy z czystym sumieniem, z czystym sercem budować nową tożsamość w Chrystusie, to konieczne jest przebaczenie naszym rodzicom czy naszemu otoczeniu tego, że nie spełnili tego, do czego zostali powołani jako rodzice, jako matka, jako ojciec. To też może się nawet tyczyć rodzeństwa. No i ostatnią rzeczą, czwartym krokiem jest chwycenie się ręki człowieka, czyli no Bóg jakby powołał nas do wspólnoty i ta wspólnota rzeczywiście ma jakiś cel i myślę, że jednym takim najważniejszym celem jest to, żeby właśnie z różnymi problemami natury emocjonalnej i duchowej radzić sobie właśnie dzięki wspólnocie, dzięki temu, że znajdziemy wsparcie pośród innych ludzi, ludzi, którzy dzielą te same wartości, być może podobne przeżycia, którzy nas zrozumieją, będą na nas otwarci i będą w stanie okazać nam te uczucia chociażby w najmniejszym, w takim minimalnym zakresie, jak to powinniśmy uzyskać w rodzinie. Ale więcej na ten temat o każdym z tych kroków będzie jeszcze w piątkowym wywiadzie, na który serdecznie zapraszam.
No, dużo zostało powiedziane, ale jak to rozpoznać w sobie? Jakby to, jak w miarę jak omawiałem wpływ na różne sfery naszego życia, myślę, że można z tego wyciągnąć parę pytań. Po pierwsze, czy trudno jest ci nazwać swoje emocje, czy trudno jest ci nazwać swoje preferencje, swoje wartości, to co lubisz, nie lubisz, to co jest dla ciebie ważne. Ale i też warto zwrócić uwagę na inne rzeczy, na przykład czy chcesz zaimponować innym, żeby być akceptowanym, albo żeby mieć poczucie bycia kochanym. To a propos tego, że mówiłem, że mężczyźni zwracają uwagę na sylwetkę, a kobiety na makijaż. Czy panicznie boisz się być zależnym od innych? Czy masz to poczucie wybrakowania, poczucie pustki, które desperacko próbujesz zapełnić? Czy dążysz do tego też jakby, czy to jest twoim głównym celem życiowym, żeby mieć głęboką relację, której nigdy nie zaznałeś wcześniej z drugim człowiekiem? Czy na przykład nie stawiasz relacji z drugim człowiekiem jako bożka ponad relację z Bogiem? Czy wiesz, jakie są twoje mocne i słabe strony? Czy nie masz problemu z ich określeniem? Czy potrafisz znaleźć w sobie coś pozytywnego, jakieś pozytywne rzeczy? Jeżeli nie, no to być może rzeczywiście jesteś zaniedbany, czy doświadczyłaś zaniedbania emocjonalnego. Kolejna ważna rzecz. Czy rozładowujesz swój gniew na sobie? Czy jeżeli się wściekniesz, bo miałaś ciężki dzień, mierzysz się z jakimiś problemami natury codziennej albo po prostu mierzysz się też ze wspomnieniami z trudnego dzieciństwa, czy gniew, który odczuwasz, rozładowujesz na sobie, czy znajdujesz konstruktywne metody jego, że tak powiem, wyładowywania? Bo jeżeli rozładowujesz na sobie, no to kolejna oznaka tego, że jest to właśnie zaniedbanie emocjonalne ze strony rodziców. I myślę, że takie najważniejsze pytanie, które trzeba sobie zadać, czy chcesz doświadczyć bezwarunkowej miłości, by poczuć, że twoje życie ma sens? Czy według ciebie bez bezwarunkowej miłości twoje życie nie ma sensu, twoje życie jest do niczego? I jak już wspomniałem wcześniej, czy dążysz do tego, czy twoim głównym celem jest to, żeby właśnie poczuć tą miłość. I tak, wraz z każdym tematem będziemy przedstawiać motto tygodnia. Motto tygodnia, które wybrałem na emocjonalnie nieobecnego rodzica, jest dosyć ciekawe. Otóż brzmi ono tak. Poszedłem do lasu, wybrałem bowiem życie z umiarem, ale chcę żyć pełnią życia, chcę wyssać wszystkie soki życia, by zgromić wszystko to, co życiem nie jest, by nie odkryć tuż przed śmiercią, że nie umiałem żyć. I myślę, że to ostatnie słowa, które powiedziałem, są najważniejsze, by nie odkryć tuż przed śmiercią, że nie umiałem żyć.
Dobrze. Zobaczmy, mamy jeszcze 2 minuty. To myślę, że poświęcę je na kilka informacji z naszej strony. Pierwsza jest taka, że w środę będzie czas inspiracji, będzie to czas też wyzwania Przezwyciężam, hashtag Przezwyciężam i to będzie możliwość zainspirowania się, podzielenia się swoimi prywatnymi sposobami na przezwyciężenie problemu emocjonalnie nieobecnego rodzica. I dla najbardziej aktywnej osoby, która będzie się udzielać w czasie inspiracji, będzie pewna mała niespodzianka. Jak już wspomniałem wcześniej, będzie też piątkowy wywiad i modlitwa właśnie odnośnie tego tematu, w którym młodzi ludzie z różnych środowisk będą dzielić się tym, jak udało im się wyrwać czy uleczyć w sobie te braki, które zostały właśnie po emocjonalnie nieobecnym rodzicu. No i zapraszam również do Pracowni Nadziei. Pracowni Nadziei to są małe spotkania online. Więcej informacji na ten temat będzie dostępnych właśnie w informacji na Facebooku odnośnie Pracowni Nadziei, edycja wiosna 21 na fanpage'u projektu 29:11. W dużym skrócie Pracownie Nadziei to są takie małe grupki emocjonalno-duchowego wsparcia, takie miejsce rozmowy, w którym można bezpiecznie dzielić się przeżyciami, nawiązywać relacje. One odbywają się na Zoomie 2 razy w tygodniu między godziną 20 a 21, dedykowane zarówno dla chłopców, jak i do dziewczyn. Co ważne, warto podkreślić, do 30 roku życia. No i co? Zapraszam również do bezpłatnych konsultacji psychologiczno-duszpasterskich, które są darmowe i będą trwały do 29 kwietnia. Także jest bardzo dużo czasu, proszę się zgłaszać. Dobrze. Dobrze, widzę, że nasz czas dobiegł ku końca. Ja tylko przypomnę, że nie warto odkładać sprawy emocjonalnego zaniedbania na później, ponieważ wystarczy jeden zły ruch, wystarczy jedno złe wydarzenie i to wygląda naprawdę nieciekawie. Zatem z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za to, że byliście, że wysłuchaliście i mam nadzieję, że Bóg was poprowadzi ku uzdrowieniu. Amen.